Jestem blokiem.
A, wchodzimy tam? Wchodzimy tam?
Tak, ja to chcę zrobić.
Dobra, dobra, wchodzimy tam. A. Nie ma fojo.
Nie ma. Nie chciałem coś powiedzieć.
<laughs> Ale duża ekipa.
Idealnie. Zaraz, bo ja nie pamiętam, jak się stąd szło.
<laughs>
Ej, skąd się stąd szło?
Ma chuj.
Skąd się stąd szło?
Kurde, nie mogę z tego pierwszego drzewka wskoczyć.
Chyba tu. Dobra. Poczekaj.
Ja, chodź, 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 idziemy do nich, tylko ja nie przeskoczyć.
Chodź tutaj i słuchamy. Chodź tu i słuchamy.
Da się! To przecież Smotrol tam jest, Idwiku.
No. No tak.
Tak. Ja nie umiem tego schodu.
Teraz na to niższe wchodzisz, na najniższe.
Jak na najniższy, serio?
Z najniższego. No tak, jest z najniższego i sam po prostu rozbieg i z kątu samego i skaczesz, no.
Bez kitu.
I teraz tutaj dalej tak samo. <laughs> Jaki niby największy koks Minecrafta zna.
Ol.
No. Nie wyglądamy ani trochę podejrzanie tutaj.
Jeszcze zasłanię tu kogoś. Ale rozpędź się.
No tam po prostu do kąta samego i sprint.
Co ty robisz? Po co tak jakiś zakręt robisz?
No, wchodzisz po no, po prostu sprinta robisz i do sprinta skaczesz.
Nie no. Tak.
To serio tam, ej, jak to wygrasz, to... Dobra, już nie wygrasz, już idzie typ, idzie typ.
Nie, on wie jak wejść, on wie jak wejść. Ja idę tu. Czyli podwójna 180 pod ukosem. Do zrobienia. A jest?
A ja pamiętam, że z tego drzewa dało się jeszcze dalej przejść. Stąd się dało przejść na tamto jeszcze jakoś.
A też z dołu chyba.
Nie, to się jakoś stąd skakało i chyba tutaj i tam jakoś skakało.
O! A nie, pomocy, pomocy. Nie, klepiemy go. On się nie chce klepać, on się nie chce klepać. Ty, dawaj go.
Serio go klepiemy?
Nie no, ja padłem.
Dobra, idę do
Nie padłem.
Dobrze.
Co ty? My wracamy... O kurde! <laughs> Złapał mnie. Witaj, Mafuju.
Uciekam, uciekam, uciekam.
No siema, Smoto.
Siema.
Ej, za długo się tu respi jak ten szukający.
No, takie jakby tu parkour był jakiś taki na poczekanie.
No, a takie nudy na tej ręce.
To byłoby to.
No, tylko Dwiko i Tymol zostali.
No my już pół minuty czekamy na
<laughs> Zostaw mnie, proszę.
Nie ma.
wyjście. O, jest dobra.
Zrzuciłeś go?
Nienawidzę was.
Gdzie on uciekł? <laughs> Ale się...
O.
Ale...
Dobra, dawajcie.
Jeszcze raz, no.
Jedynka, jedynka. Dobra, i teraz odcinki regularnie na kanale Tymola. Raz w miesiącu, raz w roku.
Raz w roku.
Jaki Tymol? Zapomniałeś, że przecież przejmuję ten kanał i nazywamy Mafuju and Dwiku?
Tymol
No.
To jest Tymol X, Mafuju i Dwiku.
Tymol X, Tymol Industry.
Tymol Industry to zmienili nazwę.
Raz na rok.
No. W tym roku wrzucił tylko raz film, nawet jeszcze nie wrzucił ani razu. O, powtarzamy to, powtarzamy, powtarzamy.
Nie no, najgorsze. <laughs> Rzeczywiście. Tam idziemy do Starego.
Nie, no daj. Ale wiesz, jakie to jest chamskie, ale wiesz, jak to się... A gdzie jesteś? Czym jesteś?
Tam idziemy? O Jezu, to jest takie nudy tam są.
Ale to jest, no, ale to już robiliśmy z 3 razy przecież.
Nie, nie. Dobra, idźcie pierwsi.
<laughs> Zamknij mordę.
Nie mogę.
To jeszcze niech crafting wskoczy, bo nie wiem, kto to.
<laughs> Nie umiem. No dobra, jest?
<laughs> No dobra, dawaj, blokujemy teraz.
Miałem się.
Nie widać. <laughs>
Nie. Ja tak normalnie kładę bloczki w Minecrafcie.
O, widzę go na minimapie XD.
Co masz minimapy?
Masz minimapkę?
Kurde.
Jest teraz u dołu mapy.
Super, a gdzie jest dół?
Po lewej od nas jest.
Która to lewa?
<laughs>
<laughs>
Nordlak.
Ja na F5 sobie patrzę, czy nikt nie wchodzi. Ale jak ty masz mapkę, to...
Zatrzymał się. Poszedł. O, idzie tu, idzie, idzie tu, idzie tu, no.
A zeskakujemy czy kapimy?
No
Jest pod nami, jest pod nami.
No, chyba się nie skapnie zawsze. Co jest?
Dobra, nie skapnij, nie skapnij.
Kubi jest w domku.
Wróć. <laughs> Ale kurwa. On jest w ogóle... On jest na samym początku. Na samym spawnie.
Czekaj.
Jest. Leci, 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 leci.
Skipie, zobaczę. Ej, przesuń się.
Dobra, no.
Nie, no jaki to ma ten Snorlax.
Idzie, idzie. Idzie tu, idzie tu.
Jest coś? Ale szuka.
On nie wie, on nie wie.
Ja się odmieniłem się. Klepiemy, klepiemy.
Kurde, bije! Bijemy!
Nice. Wracamy?
Jak mnie zabił? Jak mnie zabił?
Na drzewo, na drzewo, na drzewo, na drzewo. Złoty jest?
Nie. No, zabił mnie, zabił mnie.
Nie, na drzewo, na drzewo.
Strefkę mi sprzedał. Uderzył mnie jako pierwszego tam i jeszcze później mi dwa ciosy sprzedał, dobra.
Kto gra tym craftingiem? Aha.
No co? Co wszystko wiadomo.
To noob. O to chodzi.
Problem jest taki, że ja na tej wersji nie umiem się klepać.
Tylko ja widzę. Ej, ale on ma przewagę Smotrol na laptopie, bo może naraz klikać na touchpadzie i na myszce.
<laughs> Poczekaj, działa to?
Co? Tak? <laughs> To nie.
No to jest pytanie, czy serio tam nie ma postawi.
Jeszcze cię skikują. O, ale tam dębik sobie ucieka.
Ty, dobra, No to jest pytanie, czy jesteście tam, gdzie ja myślę, że jesteście?
<laughs> Ale go zrobiłeś, mamuko. Wskakuj na drzewo.
Teraz jest tam.
Źle patrz. Tak, idź tą drogą. Nie, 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 nie w tą stronę. Wróć.
Ja mnie chyba nie widzi na tym drzewie. A gdzie ty jesteś, Dwiku?
Powiem ci.
Zaraz, serio tam jesteście?
Nie wiem, o czym ty mówisz.
Ja was nie zabiję, ja was nie zabiję, obiecuję.
Co? Nie no, na pewno nas zabijesz.
Mafuju, mafuju, mafuju.
Tak?
Mafuju, tu jestem.
Dobra.
A widzę cię.
O, proszę.
Ja też widzę.
A widzę Smatrix, że mnie goni na minimapie. <laughs>
Dawaj Smotrola.
Jesteś chory. Klepiemy, klepiemy. A goni, jeden mnie goni. No cóż. O, i poszedł za tobą, poszedł do domku. Ale noob.
Nie proszę, Smotrol, proszę, nie. Proszę.
Dobrze.
Nie.
Masz szansę. Ale ja ci nie chciałem zabijać, ja ci już takie powiedziałem dobrze.
Jedynka, jedynka. Dobra.
Odpuszczam ci.
Ale drugi odcinek, chłopie.
A ja...
Miniatura, no.
Poczekaj. Poczekaj, dopiero wchodzę na ten. Dobra. Ja jako przytupas.
A to dzień jak coś.
O nie! Skina zmieniłem.
<laughs> Zniknęli ma.
<laughs> Znikłem. Skina zmieniłem.
Wiki! O, Mafuju.
Dobra, idę, sorry. A, no to dobrze. Bo to znaczy, że miałem już wcześniej go ustawionego. Ej, Smotrol, ale cofnij się. Do rowka idź. Ej, zaczyna się ręka.
O, jestem szukającym.
O, no i...
Jestem szukającym.
No dobra. Ja robię mój manewr. Kto robi ze mną mój manewr?
Ale jaki manewr?
Chodzi mi o manewr na drzewo.
Jakiś typ jest ze mną.
Ja.
Czemu tu trzech szukających jest?
Ja jestem chłopem.
Trzech szukających jest.
Nie, jeden szukający, co widział.
Nie.
Mam dwóch obok mnie.
Ja wchodzę w moją miejscówkę. Tam. Zaraz. Sam szukasz dźwigu.
Właśnie pisze, obok mnie jest dwóch ludzi, więc nie wiem.
Zaraz. Ja nie wiem, czy jestem w stanie zrobić 180 i tam skoczyć.
Wieku, co tak chodzisz?
Dziwny ten kobel.
Nie. Ej, nie zabijaj, nie zabijaj. Ja 180 robię. Nie zabijaj.
Nie ma.
<laughs> Kabel ucieka.
Nie zabijaj. Ja gram na laptopie i ja muszę Alt F5 kliknąć, zobaczyć, czy mnie goni. O, klepie kogoś.
Co to za kolejny tam biegnie?
Myślałem, że mnie porobi, co?
Ja mam najlepszą miejscówkę przecież. Ty. Ej.
Co tam się dzieje?
Nie wiem, ja go gonię.
To już nie może być śmiech. Co wy go gonicie? Kto go goni?
Nie, ja go gonię.
Ja go goniłem.
Stąd wskakujesz? No cwane.
Stąd i stoimy na tamtym drzewie, nie dajemy mu przejść dalej. Stąd mu nie dajemy przejść dalej.
Tak.
Stoimy tutaj i tutaj go klepiemy. To będzie takie oplucie typowe, ale dobra.
Tak?
Nie, bo ja zacząłem gonić innego. I go zabiłem.
O, no jest.
No, plułeś mnie w twarz, no. Coś jeszcze masz do powiedzenia? <laughs> O, siema.
No nie ma wpływu.
Siema pniu na drzewie. Jak tam?
Kozacko. A co?
Skaczemy na niego? Dobra, nie.
Nie no proszę. No jaki? Ej, nie no, tak mnie pokazuje. Dawaj tu, Tymol.
Ja stąd nie schodzę. To jest kompletnie naturalne, że kobel respi się na samym czubku drzewa.
Nie wskocz.
To jest normalka całkowita.
Co ty nigdy nie widziałeś kamienia na drzewie?
No właśnie.
Właśnie. Właśnie.
No właśnie.
Właśnie.
Najgorsze. Nie.
Ej, tak zlitowałeś, Tymol. Tak, nie.
Oto jest pytanie, czy dam radę tutaj przeżyć 100 sekund?
A, kapel.
Ale mnie trolujesz.
A, ziomek sobie wyszedł, bo jest tym szukającym.
No. Ale mnie trolujesz. Ale mnie trolujesz, dobra, nie.
Ja wiem, gdzie jest Smotro.
Dobra. Ja mam coś tak chamskiego. Ej, Mafuju, ty szukasz?
Tak.
Ej, weź mnie nie zdradzaj.
Ty chodź tego Ludwika.
Weź mnie nie zdradzaj, ja mam tak chamską rzecz. Ja mam takie oplucie dla szukających.
Nie, nie, nie. Jesteś teraz moim targetem. Bo nie wiem, gdzie jest Tymol.
<laughs> Tak.
Mądrze.
<laughs>
A jak ci ty jesteś? A czym ty kurde byłeś? Koblem byłeś.
On był koblem. Smotrix też.
No, no to wiem.
Ja mam takie oplucie tutaj.
Nie no, może być wszędzie tym koblem. Może się stać. O, Tymol! Jest ty. To on! Dawko. Dobrze, dobrze. Nie no, on obok ciebie stoi.
Padł? O kurde, w drugą stronę.
On ma loa takiego.
Ty, a jeszcze Smotrix jest, a gdzie jest Smotrix?
Ja mam takie oplucie typowe. O nie! O nie!
O, S.
O nie!
Jeszcze ta? Ostatni, laść.
Ale przyznaj, Mafuju, przyznaj, że to było takie oplucie, jakbyście 15 sekund byłoby tak.
O, miniaturka, miniaturka. To nieźle.
Dawajcie wszyscy w jedną dziurkę i Tymol przed nami.
Wypadł z mojej dziurki. <laughs>
Nie mam słania.
Bądź tutaj możemy. O, tutaj przy wejściu, przy respie.
Nie, przy wejściu to tak.
Ale bliżej? Bliżej czy jest git?
Tak?
A które lewo? A, tu bardziej.
Coś chyba nie damy rady.
Ręka. Czy my jesteśmy w czwórkę? Jesteśmy w czwórkę.
Ale że ja znowu robię to samo.
Znowu my.
Tak. A to wiecie, co to znaczy, że ktoś z nas szuka? To znaczy, że ktoś z nas szuka.
Ej, kto jest tym debowym pniokiem?
Ja. Witaj, Fiku.
Cześć.
Ja jestem koblem.
No.
LOL. To idziemy na twoją starą miejscówę.
Lol.
Ej, poczekaj, a stąd idzie obrócić się jakoś bardziej?
Nie wiem.
Fiku? <laughs> Nie ma mnie.
Co ty zrobił?
Idzie sobie stąd skoczyć? Sprawdź.
A Mafujo szuka.
Ej, sprawdź.
No co ty?
Ej, sprawdź.
<laughs> Nie ma czym ty mówisz, żadnego drewna.
Ej, miałeś mi sprawdzić. Miałeś mi sprawdzić.
No będzie chciał.
No nie no, znowu tego samego nie zrobiłem.
Mogę ci zdradzić kogoś, jak chcesz.
O, powiedz, powiedz, no.
<laughs> Tak? Tak, ja bym.
Mafuju, powiem ci, ty więcej niż 10 kratek ode mnie nie byłeś.
A.
Ty więcej niż 10 kratek ode mnie nie byłeś w ciągu ostatnich 10 sekund.
Cicho.
Fuj, przestań. Mafuju, Mafuju, nie wchodź do tego domku, tam nic nie ma. Nie wychodź z tego domku.
Nie no, ale możesz być wszystkim. To jest scam.
Ale wychodź, tam nikogo nie ma. Przysięgam, że nikogo tam nie ma. I dalej chodź.
Ja mam mega fajną kryjówkę, tylko nie...
Nie, Mafuju, nie bij mnie, Mafuju, nie bij mnie, proszę.
Au, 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 boli, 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 boli.
O, o.
O, siema.
Dobra, jest. Gdzie jest Niku? Wiesz? Pan, spakowałeś się.
Ty.
A wiesz, gdzie oni są?
O, to jest, to się liczy, to jest.
Przynajmniej, żebyś go zabił. A czym jest Smotrol?
Przestań skakać tak. Przestań tak skakać, Mafuju. Mafuju, nie. Mafuju, Mafuju, czekaj, czekaj, zdradzę ci kogoś, czekaj, nie bij mnie.
Ja robię mapy pod...
Kogo? Gdzie jest Smotrix?
Matrixa? A spójrz w lewo, co tam stoi. W lewo, tu, w moje lewo, patrz. Ten crafting to jest typ. Ten crafting to jest typ.
Ja robię...
Co?
O nie, ej, ktoś jest ślepy.
Ty ci nie wiedzieliśmy stary.
Ktoś jest ślepy.
Dobra, ja wiem, gdzie jest Matrix.
Ale wiesz, ja widziałem tego craftinga. Znaczy, no, jak mi powiedziałeś, bo on był taki, wiesz, taki.
Ja wiem, gdzie jest Matrix, ale nie powiem. Nie powiem, gdzie jest Matrix.
Nie zdradzaj mnie.
Ale ty wie.
Nie zdradzę.
Będzie takie...
Ale musimy wygrać, rozumiesz?
Po dobrej cenie sprzedam.
Ale teraz jesteś z nami. Musimy wygrać.
Zostaw mnie.
Klikuję, to będzie na miniaturkę piękne, to będzie na miniaturkę piękne. Tymol, ja ci zrobię screena, gdzie jestem, o.
A Smotrol widzisz nas?
A wiem, że on jest pniokiem.
Ta? A, wiem gdzie jest, wiem gdzie jest, wiem gdzie jest.
A ja mogę ci powiedzieć, że się widzi.
Tam jest.
No, tam jest.
Oplucie typowe robiłem.
Pilnuj go tam, a ja idę. Pilnuj, żeby tam nie wszedł, wiesz.
No i co teraz, Matrix?
Ja mam problem.
No jaki śmiech. O, nie no, wygrał, ale...
No i ładnie. Seekers wygrał grę.
Ej, jak ja zginąłem?
Nie no, laścik miał.
Ale inną arenę, inną arenę, inną arenę.
Jak ja zginąłem?
Ale inną arenę. Dawaj piątkę.
O, dobra. Na trójkę?
O kurde.
Czy piątka? Kurde.
Ocie, panie, ile tu ludzi?
<laughs> Więc jak co?
Ile tu ludzi?
A 4 osoby.
Nie, ja mam 6, wy macie 5, ja mam 6.
Ja mam...
Smotrix dołączył 4 na 25. Na piątce.
No.
Ej, ten gość ma pokczampa.
Ja mam 6 IQ, wy macie 5. Mafuju ma 7. Taka prawda.
Co 7?
IQ. Ma 7 IQ.
Co tu się stało? To co, miniaturka? <laughs>
Podejście number 25.
Dobra, teraz zostałem.
O, Seekers.
O, ale kozacka arena.
O nie, o nie, ja na tej kryjówce mam taką kampę, ale jestem blokiem.
Ej, wygrałem, wiecie?
Jesteś blokiem lodu i wejdziesz o dziurkę.
O, nie!
Coś Chodź.
Ja mam tak beznadziejny bloczek.
Co ty gadasz? Nie, no to... Chodź się gdzieś. Chodź, chodź. Ja chcę koło ciebie.
Ja mam beznadziejną...
Tu, pa, tędy będziemy uciekać.
O, parkour.
No tutaj jest ucieczka. Dawaj tu se staniemy. Ja tu stanę, <laughs> a ty na tym drewnie.
Ja robię parkoura.
Nie podoba to.
O nie! Dobra.
Coś mi się nie podobała ta biblioteczka, wiesz?
Idź. Ja stoję na drewnie, a ty przed.
Taka podejrzana ta biblioteczka.
Dobra, ja robiłem parkura, okazało się, że tam się respi typ.
Ale.
No, ja cię zabiłem.
Czekamy. A tylko my się chowamy.
No. A ja tam właśnie parkura robiłem, ja chciałem tam dojść do samej góry i tam się... Bo tak beznadziejny bloczek miałem, że nie wiem gdzie się...
8 sekund. Coś za późno. No to wow.
A.
Naprawdę? Nie.
Oni są blokiem lodu i po prostu... Oni robią to samo, co ja kiedyś zrobiłem. Oni są blokiem lodu i po prostu siedzą w tafli lodu. Trzeba sprawdzić. Najtwardszym jesteście.
Ja się nie znam na Minecrafcie, nie wiem, który to jest najtwardszy.
No ja mam w sumie podobnie, bo ja nigdy tych lodowych nie robiłem.
Nie to będzie.
A inaczej. Inaczej jesteście obok siebie, czy...
No.
Strzelcie w niebo pistoletem.
Ej, czemu ja mam jakąś enchantowaną białą wełnę w ekwipunku?
Ciekawe. Wełna mówisz. To nie.
Nie no, to wełna, słyszę White Wool.
Ta?
Ta.
A ty <unintelligible>
A Breaking X.
Ta White Wool Carpet ci pisze? Ta, a wiesz co ci powiem?
O.
To co teraz? Co teraz robię? Jak mnie widzisz?
Ale parkour robię piku.
No.
A ja to w ogóle nie widzę, nawet na piątce. Ej, ej.
Co robię?
Ja też jeszcze, ja tylko twój nick widzę.
Dobra, czyli wiem mniej więcej,
Zaraz, oni w tamtą stronę pobiegli.
Teraz biega i skacze. Ja go widzę, jakby co. Jak widziałem. Smok, nie bij nas, nie bij nas. Nie, nie bij tej białej wełny ostatniej, która jest w rogu. Ja wiem, <laughs> i ty od razu za mną, nie? I smotro, jest, jest.
Uderzył mnie! Oj! Jak się...
Wiku tam jest w domku. I co jest, że nie mogę biegać? Ale scam.
Tego po prawej.
Dobra, ja tamtego gonię.
Nie.
Chodź tu. Ktokolwiek to jest.
Prawie uciekłeś, prawie uciekłeś.
Jezu, zostawcie mnie obydwoje.
Przecinamy ich.
<laughs> Przecinamy się.
On...
Dobra, Dwiku został z tyłu. S. Ale ugraliśmy.
Dobra,
50 tokenów.
Dobra.
ale...
Pożegnanie, pożegnanie.
Ja na dzisiaj... A, ja już poszedłem, ja już poszedłem.
O, jesteś tam. To prezent szary. Rola nie było z nami.
Dobra.